Cześć! Nie wiem jak Wam, ale mnie się sierpień strasznie dłużył i to wcale nie jest zła rzecz. Sierpień to miesiąc wakacji, więc pojechaliśmy na tydzień do Kornwalii, zabierając ze sobą wiele gier, które chcieliśmy odświeżyć, na przykład Zamki Burgundii. Z racji tego, że wychodzą przecież nowe, wychodzi nowa edycja i naszym zdaniem ta nowa edycja jest jeszcze brzydsza niż ta stara, ponieważ wszyscy wiedzą chyba, że Zamki Burgundii nie należą do najpiękniejszych i najlepiej wydanych gier, ale są bardzo dobrą grą. Zatem zdecydowało się wydawnictwo, aby nową edycję tej gry wrzucić na rynek i szczerze Wam powiem, że bardzo mi się nie podoba. Pudełko jest super, ale plansze i wszystko inne jest bardzo takie sobie. Um, zatem to jest chyba tylko dla kolekcjonerów. Um, ale nie o tym, co graliśmy w tym miesiącu, co jest nowego, w co nam, co nam się jeszcze powtarzało. Pierwszy raz zagraliśmy w Arboretum i ja się w grze zakochałam od pierwszego wejrzenia. Matt tak nie do końca, mimo że jest to gra o drzewach. Um, ale naprawdę chyba się zdecyduję, żeby ją kupić, nawet jeżeli nie będzie chciał Matt ze mną w nią grać, może ktoś inny w nią zagra. Jest to niezależna językowo karcianka, którą na pewno mogę zmieścić gdzieś do plecaka, jak jedziemy e, gdziekolwiek tak naprawdę, zatem chyba jednak się do tego przekonam. Graliśmy również w Wreck Raiders. Graliśmy w Wreck Raiders. Piękna gra o nurkowaniu i wydobywaniu skarbów z dna oceanu, z wraków statków, ale również zbieranie muszli, ale też układanie tych skarbów w konkretne, konkretnej kolejności na naszej wystawie, ale też budowanie akwarium. Także gra, w której dzieje się strasznie dużo, ale na wszystko mamy osobną turę, osobną jakby fazę w każdej rundzie, zatem to nie jest zła rzecz. Bardzo fajnie jest to wszystko tak um, rozplanowane, że nie ma jakby chaosu. Jest to rodzinna gra, zatem jeżeli e, gdzieś Wam wpadnie w oko, jest to również gra językowo niezależna, więc bardzo polecam Wreck Raiders. Następną grą było Tokyo Highway. E, my nie mamy żadnych tak naprawdę gier typu Dexterity, gier, gdzie musimy gdzieś balansować jakieś kawałki e, planszy na sobie, ale Tokyo Highway swoją prostotą wykonania, ponieważ są to patyczki do lodów i kilka samochodzików i kilka też takich drewnianych jakby e, walcy, walców, no wiecie, to jest to rzeczywiście coś, co wpada w oko i fajnie się w to gra, bardzo prosto się w to gra, ale trzeba mieć do tego oczywiście stół, który stoi prosto, prostą podłogę i nikogo, kto będzie ten stół gdzieś tam szturchał łokciami i te wszystkie elementy będą gdzieś tam upadać. No i tak, po drodze na te wakacje grałam w samochodzie w Kampanię Najeźdźców z Północy na tablecie, ponieważ wyszła elektroniczna wersja i muszę powiedzieć, że jest bardzo, bardzo fajna. Jest prosta w obsłudze, jest intuicyjna. Um, jedynym minusem jest to, że nie można jakby przyspieszyć rund waszych przeciwników, ale jest kampania i ta kampania e, bardzo fajnie przedstawia różne elementy gry i pozwala wam się skupić na różnych innych strategiach podczas właśnie tej kampanii, zatem to jest bardzo duży plus. E, prze-, przeszliśmy właśnie całą kampanię, jest, to, jest ona dość prosta, ale to może chodzi o to, żeby właśnie nauczyć się tych różnych em, jakby zasad i różnych strategii, żeby w tę grę grać później z przeciwnikami online. Również mamy kopię Fog of Love. E, graliśmy w tę grę dwa lata temu chyba na Expo czy gdzie indziej em, i nam się, mnie się bardzo spodobało. Matt mówi, że też mu się podoba, chociaż nie jest to tak naprawdę gra, którą bym powiedziała, że jest dla wszystkich. Em, Fog of Love jest to komedia romantyczna w pudełku. Jest to gra, w której wcielamy się w dwie osoby, które gdzieś tam się spotykają, zakochują i mają różne perypetie podczas tej gry i musimy balansować nasze emocje, em, żeby na koniec gry udało nam się jakby zdobyć ten cel, który mieliśmy w ręce i możemy tych celów się pozbywać w, trak- w trakcie gry i z powrotem je zabierać, także jest to trochę myślenie, jest to jakby takie, e, taki R P G troszeczkę, ponieważ musimy się wcielić w tę osobę i odpowiadając na pytania w tej grze, w te, i wcielając się w te właśnie sytuacje, nie możemy myśleć o tym, co my byśmy zrobili jako, jako my, ale co zrobiłyby te osoby właśnie w tej grze i to jest, trochę ci to tak z głową em, miesza, ponieważ bardzo trudno, te sytuacje są bardzo takie życiowe e, i bardzo trudno się troszeczkę jakby od tego odseparować i jednak e, podjąć decyzję taką, jaką podejmuje twoja osoba, a nie ty osobiście, ale bardzo polecam spróbować, jeżeli gdzieś e, macie możliwość. Nie jest to oczywiście niezależnie, niezależna językowo gra, Fog of Love ma dużo tekstu, jest oparta na tekście, e, zatem angielski to jest mus, ale może kiedyś gdzieś coś to wyda po polsku, bo jest naprawdę pięknie wydana, no i ma te pokerowe krążki moje ulubione, także gdzieś tam obczajcie sobie. <laughs> Najśmieszniejszą grą, w jaką graliśmy w, w tym miesiącu, był Harry Potter Hogwarts Mystery, chyba to się nazywało. To jest totalnie głupia gra, w której chyba jest do sześciu osób, czy do ośmiu osób, nawet nie wiem, w której wcielacie się w postać Harry'ego Pottera i biegacie po planszy, rzucacie kośćmi, musicie dostać się do wszystkich punktów, które macie gdzieś tam wyznaczone, czyli tam do pokoju Gryffindoru, do, do pokoju Slytherinu, czy, czy gdzieś tam na, na pole, gdzie się gra w Quidditch i musicie gdzieś po tej mapie się przemieszczać, do tych pokoi się dostać, żeby zdobyć punkty. Ale dostajecie również karty, które albo Wam ułatwiają tę rozgrywkę, Albo ją wam utrudniają. No i jest jedna karta w tej grze, <laughs> która po prostu mówi: zostałeś wywalony ze szkoły. Po prostu za nic. I możecie grać, możecie, możecie być, możecie wygrywać, możecie już gdzieś tam być na samej mecie i dostaniecie tę kartę, tak jak się tutaj stało. I tak się dzieje przy każdej rozgrywce, ale ta gra jest, daje tyle śmiechu, że chyba gramy właśnie tylko dlatego, żeby się pośmiać, ponieważ jest tak tragiczna. I następna rzecz, którą w tym miesiącu odkryliśmy, jest to nasz słoiczek, tak zwany Shelf of Shame, gdzie mamy wszystkie nasze gry, w które nie graliśmy od na pewno ponad pół roku. Wszystkie tytuły są w naszym słoiczku i za każdym razem, kiedy nie wiemy, w co zagrać, wyciągamy jeden tytuł i w niego gramy. Jeżeli nam się nie podobało, to gra idzie w podstawkę na półkę, gdzie sprzedajemy gry i mamy tam gry, które czekają na, e, na kupno. Jeżeli nam się w ogóle nie chce tej, w tej, wyciągać tego pudełka, oczywiście od razu idzie też na półkę do sprzedaży, a jeżeli nam się podobało, no to oczywiście zostaje. I to jest bardzo fajny pomysł. Ja nie lubię aplikacji, ponieważ ja zawsze zapominam kliknąć wszystkiego w tych aplikacjach, typu właśnie apki, które, które zapisują wyniki gier i tak dalej. Nie lubię tego, ja wolę mieć wszystko na papierze, zatem taki słoiczek na pewno pomaga. No i z tego słoiczka wyszło nam ostatnio Heaven and Ale i za każdym razem im więcej w tę grę gramy, tym bardziej nam się podoba i, i jest to coś właśnie takie odkrycie z tego naszego słoiczka gier, gdzie rzeczywiście zostawimy grę na pewno i czekamy teraz na dodatek i zobaczymy, zobaczymy coś, co będzie, ale tak jak na, byliśmy do tej gry nastawieni tak, no jest okej, tak z każdą następną rozgrywką coraz bardziej nam się podoba. No i kolejną grą ze słoiczka był Teotihuacan. Gra, w którą nie graliśmy od, od, od zakupu, <laughs> ponieważ gdzieś tam się coś nie udało, czy nam jakaś zasada nie podeszła i tak ta gra leżała na półce, ale wyciągnęliśmy ją na nowo, rozegraliśmy kilka partii i od razu zamówiliśmy dodatek Late Pre-Classic Period i dodatek jest okej. Jest, jest, ma dobre strony i ma takie sobie strony. Świetną stroną jest tego dodatku to, że dostajemy jakby rolę, bo mamy, mamy naszego tutaj kapitana wodza i ten wódz ma swoje jakieś super e, moce i, i to nam pomaga w tej rozgrywce, jakby daje nam jakiś cel, w którym będziemy szli. Natomiast e, jest oczywiście kolejny, kolejna plansza obok tego z pomarańczowym, e, z pomarańczową kolumną, po której tam się musimy wspinać i trudniej się po niej wspinać, ale on daje nam lepsze rzeczy, także daje nam jeszcze więcej myślenia. Um, ja się muszę do tego dodatku przekonać, bo rozegraliśmy go dopiero dwa czy trzy razy um, i do tej pory jest on ok, ale mam nadzieję, że on się gdzieś tam jeszcze dogotuje w nas i ma, ma potencjał na pewno. Um, Gdzieś tam napisałam post o serii sushi, sushi Go, Sushi Go Party, Sushi Roll, także jeżeli to jest coś, co Was interesuje, tam link jest pod spodem. No i teraz tak, gra miesiąca. Moją grą miesiąca, którą, która będzie razem z graniem w chmurach, jest Wyspa Skarbów, więc nie będę się tutaj o niej wypowiadać, recenzja już za chwilę. Ale kolejną grą, którą tak naprawdę odkryliśmy w tym miesiącu dopiero, mimo że ona już jest grą dość starą, jest Snowdonia.
E, odkryliśmy ją dlatego, że nasza kafejka miała tą wersję Master Edition, coś tam super extra turbo i zagraliśmy w nią raz i wow, co to za gra! Jest worker placement, ale z takim twistem i jest bardzo, um, bardzo prosta, mimo że nie wydaje się prosta, ponieważ plansza jest gigantyczna i ma karty i ma miejsce właśnie na tych naszych ludzików, pamperków i ma, ma kostki i tak dalej, ale jest super. Jest naprawdę bardzo dobra gra, także jeżeli macie ją na waszej półce wstydu, zdejmijcie ją od razu i zagrajcie, bo naprawdę, naprawdę warto. E, mnie to boli, że niestety, ale ta podstawowa wersja, która właśnie była wydana chyba w dwa tysiące siódmym, nie ma tylu super elementów, co właśnie ta wersja Deluxe, a ta wersja Deluxe ma, chyba kosztuje ze stówę, sto funtów, także jest to droga gra. Ale jeżeli gdzieś macie, to zagrajcie, bo jest naprawdę warto, naprawdę bardzo fajna gra. Um, no i gra, w którą zagraliśmy raz, gra, którą, e, której nie ma w sklepach, gra, która była na Kickstarterze i której nigdy bym nie wsparła, bo nie wydałabym na nią tyle pieniędzy, ale dlatego ma się znajomych, e, którzy lubią takie gry i wspierają takie gry. Jest to Power Rangers Heroes of the Grid. Ja nie mogę. Gra, w której nostalgia po prostu bierze władzę w swoje ręce i wrzuca się po prostu w świat lat dziewięćdziesiątych, gdzie naparzają się nastolatkowie w obcisłych kostiumach, którzy potem przywołują fletem dinozaury i te dinozaury potem się zamieniają w cyborga i, i czy innego jakiegoś megazorda i się naparzają cały czas i oczywiście przewracają budynki i tak dalej. Zatem um, gra jest na pewno nostalgiczna. Wrzuciliśmy sobie gdzieś tam w tle soundtrack i w ogóle było strasznie dużo śmiechu, ale to jest chyba tylko to. Było dużo śmiechu. Gra jest bardzo powtarzalna. Jest to kościanka, w której oczywiście rzucamy kośćmi i chcemy mieć jak najwięcej trafień. Um, jest dobrze wykonana, bo ma, oczywiście ma multum plastiku, jest po prostu kitowcy są wszędzie, oczywiście nie trzeba ich nawet malować. E, figurki są w okej jakości, e, jest ich bardzo, bardzo dużo. Megazord chyba jest mniej więcej taki duży. E, zatem jest, wszystko jest dobrze wykonane, ale nie ma gry w grze. Rozegraliśmy jedną partię, zajęło nam to około godziny, żeby pokonać tych wszystkich em, przeciwników, ale to wszystko było takie samo. Pokonujemy przeciwników, dostajemy, po, wrzucamy ich na naszą planszetkę, tak jak Mech versus. Minions. Em, i za każde chyba osiem czy ile dostaniemy, ktoś dostanie Zorda. I też mamy wszystkie Zordy, budujemy Megazorda i ten Zord coś tam robi. I najpierw musimy y, się pozbyć kitowców, którzy otaczają tego większego przeciwnika, a potem musimy zabić Ritę i to wszystko jest, jest po prostu więcej tego samego. I tych pudełek z dodatkami tam chyba było z pięć, to jest po prostu wieża taka gier.
Pudełek znaczy <laughs> jednej gry, ale tak naprawdę gry w grze dużo nie ma. Zatem jest to jakby... Jest to fajna kooperacja, bo jest to chyba najbardziej kooperacyjna gra, w jaką nam się udało zagrać, ponieważ podczas czyjejś tury możesz pomagać, dorzucać swoje karty, mówić, a ja tu mogę pomóc. Jeżeli ktoś jest w, w opałach, to możesz gdzieś tam dorzucić coś, bo a ja cię tutaj uratuję, więc to jest bardzo fajna, fajne podejście właśnie do koopu, że nie trzeba czekać na swoją turę, żeby coś zrobić. Ale jest po prostu tyle tego samego w tej grze, że to jest sześć i pół dla nas na dziesięć. E, zagramy jeszcze raz na pewno, bo oczywiście jest gra u kogoś na półce i, i jak będziemy w odwiedzinach, to zagramy, <laughs> ale nie jest to gra, którą proponowałabym e, jako, jako moją grę, którą chcę, w którą chcę zagrać z kimś, którą chcę wrzucić na stół. A, ale jeżeli jest na stole, to nie odmówię, bo, bo był fun. Zatem Power Rangers, Heroes of the Grid, dużo nostalgii, mało gry. I to by było na tyle. To był mój sierpień planszowy. Jak Wam minął miesiąc? Czy Wam się coś gdzieś przydarzyło fajnego planszowego? Mam nadzieję, że mieliście dobre wakacje. Do następnego razu. Pa!